Pierwsze podejście do egzaminu.
Czwarte.
Za co nie zdaję?
E, raz na placu, raz za parkowanie, raz za wymuszenie pierwszeństwa.
<laughs> Każdym razem coś innego.
Tak jest, czyli nie popełniał tym tych samych błędów.
Jedziemy w lewo i później w lewo. Powiem prawdę, nie wyjechałbym w ten sposób samochodem egzaminacyjnym. Sprzęt. Czy to się prosiło, żeby zahamować? Szybciej, szybciej, bo tu są szybkie światła. Nie na przystanek.
A faktycznie.
Kierunek lewy. Zawracamy na światłach. Niepotrzebnie, niepotrzebnie dwójka. Tu nie się, przy takiej prędkości, jak tutaj jedziemy, nie rzuca się dwójki, bo teraz nie mamy prędkości w ogóle. Zmieniamy. Czyli jadę trójką i trójką, wtedy jak jadę czterdzieści na godzinę pięćdziesiąt, to ja ten pas zmieniam, a przy prędkości trzydzieści na godzinę, to co my tu możemy? To dobrze się trafiło, że nikt nie jechał.
No to
Trójkę wrzucamy, bo to w sumie ekonomiczne nawet jest. Jak rzekło. Stop. Jakie mamy światło?
czerwone.
To jest nie to, że patrzę na samochody, tylko również na światło.
No, teoretycznie możemy też.
No ale czemu możemy teraz? Skoro strzałki nie ma.
Było. Świeci się.
A no była, nie ma jej.
Świeci się.
No gdzie się świeci? No skąd?
Nie?
No skąd?
Nie, na pewno się świeci. No dobra, okej.
Nie świeci się strzałka.
Okay. Dałbym rękę uciąć.
Strzałka jest... No to zbyt pochopnie to ręce oddaję. <laughs> Ja bym tobie, ja bym to zaraz sobie poucinał.
Może, może tak się odbije.
Teraz jest zielone.
Nie, nie, to tak, tak, tak nie robimy, tak nie robimy. Jedziemy. Od tego są lusterka. My tylko mamy zerknąć przez ramię tutaj, w tą szybę. A nie, że się odwracamy całym ciałem do tyłu w tylną szybę. Wyłączamy kierunek. Bo tak to pan traci kontrolę nad samochodem. Raz, że on leci w krawężnik.
No tak.
Dwa, że ktoś będzie jechał przed nami, to go uderzymy. Także jak patrzymy na martwą strefę, tylko tu za ramię, tylko lekki ruch głowy w prawo. Jak tu go nie ma, to resztę widać w lusterkach.
Mhm. No tak. Tak, tak.
W prawo jedziemy. W lewo jedziemy. Zagrożenie. Kierunek lewy był? No.
Mm. Ale jesteśmy na
No.
skrzyżowaniu z dwoma pasami.
No. Zgadza się. Wjechał, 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 wjechał pan w pas prawy.
Kierowca z lewej nie ma...
Wyjeżdżając z tego pasa należy zasygnalizować zmianę pasa. Kierowca jadący pasem lewym również ma możliwość wyjazdu z ronda.
Tak, ale to musi nam ustąpić.
Nam musi ustąpić. A kto zmienia pas?
Tak.
My czy on?
On, on zmienia, bo jest na lewym pasie i skręca w prawo.
Nie, nie, to zaraz tam wrócimy. To pan zmienia pas. Pan wyjeżdża ze swojego pasa poprzez przerywaną linię. Pan zmienia pas. Skręćmy w lewo, zaraz tam wrócimy. Do lewej, do lewej, bo to jest jednokierunkowa. Trzeba się ustawić do lewej. Nie wyjeżdżam na skrzyżowanie. Są trójkąty.
Tak.
Tu kierunek znowuż lewy, bo zmieniam pasy, omijam samochody. Jedziemy w lewo, czyli podjeżdżamy do lewej strony.
Mhm.
I zatrzymajmy się na chwilę. No. Jadąc pasem prawym, no kto zmienia pasy?
No tutaj.
No tak, no tak, co wtedy zrobiliśmy.
Tak.
Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie wjeżdżamy w prawy, tylko wjeżdżamy od razu w lewo, bo my jedziemy w, lew w lewo.
Tak.
I tam niepotrzebnie w ogóle wjeżdżaliśmy.
Tak, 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 tak.
I tutaj, tutaj możemy sobie pojechać prawym lub lewym.
Mm.
Dwójkę dajemy. I w tym momencie już prawy kierunek, bo sygnalizujemy wyjazd. I tak to się powinno zrobić. Generalnie można wjechać i bez kierunku, można wjechać i z kierunkiem.
Znaczy, nie można z kierunkiem.
Ta i ta forma jest dopuszczalna.
Ale właśnie, właśnie jakiś sąd administracyjny właśnie.
No był, <laughs> to to, że sąd administracyjny wydał taki wyrok, zgadzam się, dlatego mówię, można i tak, i tak. E, tutaj z tego, co się egzaminatorzy z Wordu wypowiadają na... Za szybko, za szybko, mało to są widoczne, żeby tak szybko przejechać, wolniej. Jakby coś jechało, to będzie depnięcie, nic więcej. Nie wyłapiemy samochodu przy takich prędkościach. A to chodzi o to, żeby nawet zauważył samochód, no to trzeba zatrzymać się w odpowiednim miejscu jeszcze.
Mhm. Ja akurat widziałem, że nic nie jedzie, ale...
Ale to chodzi o to, że z tego,
Mm. O zasady, tak. Rozumiem, że jakby coś jechało, to mogłem nie zauważyć.
jakby coś, to dostanę na połowę pierwszego pasa.
Mm. Tak.
Będzie tak jak po tamtym tym skrzyżowaniu wcześniej, co mieliśmy. I zadanie wykonane nieprawidłowo.
Dlaczego?
No kierunek to już teraz jest po pompkach, jak ja już powiedziałem, że zadanie to ma kierunek.
<laughs> No tak.
Trzeba było myśleć o tym wcześniej.
Tak, tak, <laughs> rozumiem.
<laughs>
Tak.
A i dlaczego?
<laughs>
W lewo skręcamy. Wysyłają, bo, bo nie mają racji, no.
Tak, no.
Tir stąd wyjeżdżając nie może przeciąć podwójnej, a tam może przecinać podwójne po skręcie. Nie ustawiać się tu, nie tu, nie tu, tylko tu.
Tylko tu. Mm.
Stop. Bo jak my tam staniemy, to nie możemy stanąć prosto przy...
Tak, no tak, bo zablokujemy, tak, ruch, oczywiście.
Za... Zablokujemy, zablokujemy swoim, stworzymy zagrożenie. Czyli ja nic nie mówiłem, puszczałem, bo miałem, myślałem, że pan na ten lewy wjedzie.
Mm. Mm.
Na ten lewy moglibyśmy, bo widać, że on się kierował na prawy.
Tak, tak, tak. Tutaj mój błąd ewidentny. <laughs>
Prawym pasem trzeba pamiętać jeździć. Teraz to już nie, bo jest ciągła.
No teraz nie, bo to ciągle. Ale tak, tak, oczywiście, że prawo.
Wracamy się do tego samego ronda, cośmy tam wcześniej jeździli. Na tym rondzie zawracamy.
No cóż, nie będę przypominał, co mamy robić.
W lewo skręcamy, tak?
No niech będzie nawet w lewo, no to
A, zawracamy, dobra. Okej.
jedynkę dajemy. Jedziemy. Zagrożenie. Czy z tego pasa, co jechaliśmy, można było skręcić w lewo, wyłączyć kierunek? Teraz już nie ma, nie ma powrotu, tu wyjeżdżamy. Tam samochody jadą i nie będziemy ryzykować. Eee, czy z tego pasa, co myśmy jechali, można było skręcić w lewo?
Nie.
Nie. To dlaczego podejmuję próbę zawracania?
No tak. Trzeba powiedzieć, że
Nie to, że trzeba powiedzieć, ja nic mam nie mówić, ja mam wykonać to poprawnie, czyli sama zasada, że jak skręcam w lewo lub zawracam, to ja mam być na pasie lewym, nie prawym. Nie wolno z pasa prawego zawracać. Nie wolno z pasa prawego skręcać w lewo. Chyba że te znaki tak nam zezwalają, ale to też zawracanie musi być z pasa lewego. Eee, jedziemy niezgodnie z przepisami. Teraz pan ogarnie, co robimy niezgodnie z przepisami.
skręcamy w prawo.
To akurat nie podlega wątpliwości. Coś innego. Co się z samochodem dzieje nieprawidłowo w tym momencie.
Mam kierunkowskaz włączony.
No mamy. Po kontrolkach opatrzyć, może to podpowie coś.
Światła.
Światła. Na światłach pozycyjnych nie wolno jeździć.
Tyle błędów. <laughs> Aż po prostu. Nie, ale bardzo dobrze, tak, to o to chodzi przecież, żeby ten...
No, no chodzi o to, żeby błędy wytknąć, no nie po to, żeby tam...
Tak, to nie o to, żeby się głaskać, bo...
Bo ja mógłbym tak poprowadzić te, te, te jazdy, że żadnego błędu nie będzie. Po jeden ronda pominę, skręcam będę w prawo. <laughs> I błędów, błędów będzie, będzie, będzie wcale.
Cały czas to...
No nie, no po co ten kierunek? Wyjeżdżam od razu na ten pas, bo ten pas jest nie dla mnie. Czyli nie ma potrzeby te...
Ale, no...
Ja pomijam, ja zajmuję pas, ja nie zmieniam pasa.
O.
Nie rozróżniać sytuacji, kiedy ja zajmuję, kiedy ja zmieniam.
No tak.
Czyli jak ja wyjeżdżam i od razu wjeżdżam tu, to jest zajęcie.
Mhm. No tak, bo to jest mój pierwszy pas, tak.
Tak, i ja to mogę od razu.
Okej.
Hamować, no. Jedziemy. Mówię, nie ma, nie można tak jeździć, żeby czmychnąć koło pięty.
Mhm. No tak, rozumiem. No bo egzaminator może nie, nie wiedzieć, że damy radę.
Znaczy egzaminator, no ale i prywatnie jest to niebezpieczne. Niech ten dziadek, kurde, cofnie się albo zatrzyma, no to mu na nogę wjedziemy. Powtórzymy nasz ten niefortun-, niefortunny, nie wiem, czy to było skręt w lewo, czy to było zawracanie.
Hmm.
Skręć, zawrócimy. O. Czyli co robimy? No pasy zmieniamy, prawda? Noga z gazu, noga z gazu. Bieg przygotowujemy.
Komu nie przeszkadzamy.
No i teraz poprawnie. Zmiana pasa nieprawidłowo. Był kierunkowskaz?
Tak, ale zgasł. <laughs>
Nie było, no był kierunkowskaz do wyjazdu z ronda, ale potem zmieniałem pas na prawy i trzeba znowu dać kierunek prawy, prawda?
No tak, tak, tak. Taki był, nie wiem.
No i tego nie było. I tego nie było.
Nie wiem, czemu, czemu zgasł mi. W sumie nie wiem.
No bo się kierownica wyprostowała i kierunek się wyłączył.
Tak, i strykłem, strykłem go, a nie zadziałał.
No i wtedy trzeba powtórzyć prawy. No, w prawo jedziemy.
Tak się okaże, że po tych lekcjach tutaj z panem to mniej pewny się będę niż przed.
<laughs>
A co, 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 co to błąd?
Ale tak robi pan takie błędy, które powinny być w, moim zdaniem w, wytępione w czasie kursu, bo pan na tyle panuje nad samochodem, że generalnie to powinien to opanowane mieć.
No dzięki.
Ale kto ma pierwszeństwo?
My mamy?
No my, no jedziemy, no. Sorry. <laughs>
No nie widziałem znaku pierwszeństwa.
To było nasze pierwszeństwo.
Egzaminator mi zwrócił uwagę, że puściłem.
Że co? Niepotrzebnie.
Tak. No oczywiście nie, nie, nie ten.
Znaczy to jako zatrzymanie w ten sposób, jak teraz nastąpiło, to będzie traktowane jako błąd. A jakby ktoś z tyłu obtrąbił, stop, stop, obtrąbił, to będzie traktowane jako zagrożenie. Tam dalej nie wyjeżdżamy. Jedziemy już. Bo dalej za, e, utrudnimy skręt w lewo samochodom z przeciwka. Bo tu już raz skręcaliśmy. Dobra, i stop.
A, to możemy tutaj, tak.
No.
Super.
Zabezpieczamy samochód.
Pyk, pyk.
Tak, światło gasimy, silnik też.
Cztery.
Pilnować się tym egzaminie, żeby no, tam no, nie zrobić jakiejś głupoty, bo zdolności są w tym kierunku, żeby po prostu...
No. No się, tak, no wiem, po prostu mówię, ja improwizuję. Ja, ja, jak w ten, to, to improwizuję i wychodzą jakieś głupoty właśnie, typu, typu właśnie...
No, a jak się będzie pan pilnował, to są, są chwile, są, są, jest, jest jakiś tam czas, że pan jeździ ładnie i wszystko zauważa, widzi i jeździ poprawnie.
Tak.
Tylko że po prostu nie wiem, jak, nie wiem, czy pana któreś, niektóre miejsca zaskakują, może pan tam nie był.
Kwestia, kwestia koncentracji. Nie, akurat tutaj to wszędzie akurat byłem albo widziałem, także to, to nie, nie zaskakują mnie.
No to zwracać uwagę, no, żeby tych samych błędów nie powtórzyć na egzaminie.
Właśnie. Nie, nie ten, jeszcze <laughs> pan szybko wrzuci, to <laughs> zobaczę jeszcze sobie.
<laughs> Popatrzę sobie, co zrobiłem źle.
<laughs> Co zrobiłem nie tak, uśmieję się.